A jak zarządzamy manifestami kubernetesowymi? Otóż mamy, mono, mamy dedykowane repozytorium z manifestami, takie globalne, i bardzo polubiliśmy się z Kustomizem. Kustomize, wybraliśmy go zamiast Helm chartów i używamy go właśnie do, do tego globalnego repozytorium, ale również nasze aplikacje, każda z nich w oddzielnym repozytorium ma własny, własne konfiguracje z Kustomize'a, dziedziczone tak naprawdę z tego globalnego repozytorium. Z, te, z tych repozytoriów powstają pipeliny, oczywiście na Jenkinsie, i te pipeliny z, z użyciem scaffolda używają konfiguracji Kustomize'a, aby następnie przejść cały pipeline od budowania do testowania aplikacji i na samym końcu do wgrania ich na poszczególne klastry, zaczynając, znaczy, zaczynając na stage, od stage'a aż na produkcję. I używamy, tak jak wspomniałem, Jenkinsa, ale jednocześnie z tego globalnego repozytorium, w tym globalnym repozytorium mamy cały kod, wszystkie manifesty, którymi operujemy nie tylko na zasadzie aplikacji, nie tylko aplikacje są konfigurowane, ale również całe, całe klastry, czyli usługi tam będące i kwestie związane z bezpieczeństwem. Jak to robimy? Oczywiście, że za pomocą GitOpsa, a jeśli mowa o GitOpsie, no to nie sposób wspomnieć o Argo C D. Mamy, po pierwsze, mamy zablokowany dostęp, wgrywanie do tego repozytorium na, na naszej głównej gałęzi. Jest możliwe tylko i wyłącznie wgrywanie do feature brancha, a następnie tworzenie pull requestów. I teraz tak, zanim oczywiście dojdzie to do Argo C D, Argo C D jest zainstalowany oddzielnie na każdym z klastrów, to Argo C D, zanim zaaplikuje te, te, te manifesty na Kubernetes, na, poprzez kubernetesowe A P I, to ten pull requestowy job odpalony na Jenkinsie po prostu sprawdzi, zrobi takiego diffa na Argo C D. Jeśli to jest OK, no to wówczas robimy merge'a i wówczas Argo C D radzi sobie już z tym doskonale i aplikuje te zmiany na poszczególnych klastrach. To, czego nam osobiście brakuje, to właśnie takiej funkcjonalności w Argo C D, żeby można było robić takie pull requeściki. Może się jakiś projekt pojawi, a może już jest. Tego chętnie, chętnie bym z niego skorzystał.